Drugą dzisiejszą migawkę z, z Wawelu, czy właściwie dzisiaj spod Wawelu, robię tu od smoka dyszącego, który w tej chwili ma jednak najwyraźniej przerwę w dymieniu, prawda? No tu widać elegancko w kierunku mostu Dębnickiego Jubilat, Sheraton Hotel, prawda? I ludzi tutaj wałęsających się po deptaku, prawda? I czekających na, na smoka dychanie. A tu jeszcze jakaś babka robi jakieś, robi jak, o jest smok dyszy, smok dyszy, prawda? Babka się śmieje, że ona to wywołała, że wywołała, prawda? No, proszę Państwa, więc tu mała hulajnoga, ta babka coś kombinuje. Widać, że ludzie jeżdżą na rowerkach. Tam widać to diabelskie koło, most z kolei grunwaldzki, prawda? Ludzi sobie siedzących, bo dzisiaj jest nareszcie dość słonecznie i, no i cieplej. Może nie jest specjalnie ciepło, ale nie jest zimno. Hulajnogi, które teraz mają od dziś specjalne przepisy, też jeżdżą, prawda? No i tutaj, proszę Państwa, widać, że, że tam jest wyjście ze smoczej, ze smoczej jamy z góry. Tutaj widać tą dziurę, to jest wyjście. U góry jest wejście, tu jest wyjście na dole. I widać, że Wawel jest położony na potężnych skałach, prawda? Tu jest to dość ewidentne, że te mury obronne, gdzie się między innymi bronili konfederaci barscy i, i nie tylko, proszę Państwa, że jednak są wzniesione na potężnych, potężnych, prawda, yy, skałach, chyba głównie wapiennych. No tam przebija, przebija, chyba to jest wieża sandomierska. Proszę Państwa, tu widać, że są statki, tam dalej widać centrum kongresowe, dalej ten, ten hotel, który jest nieczynny i ten balon, który czasem się wznosi w górę. Widocznie w tej chwili nie ma chętnych, prawda? I proszę Państwa, tutaj widać, że kwitnie pięknie. Chyba to jest głóg. O, to widać basztę złodziejską z flagą narodową. I tutaj najwyraźniej kwitnie chyba głóg. Podejdę bliżej. Ptaszki, jak słychać, ćwierkają, prawda? Akurat, o, proszę bardzo, jak ptaszki ćwierkają. Tak, to jest ewidentnie głóg.
Ulubione drzewo Matki Boskiej, prawda? No, widać, że drzewo to jest dość potężne, prawda? I, i dużo tego jest do góry, a ptaszki ćwierkają. <laughs> Tu ktoś tutaj coś powiesił, prawda? Na jednym drzewie. O, widać, że ten głóg jest duży. Tu jest kasztan z różowymi, różowymi kwiatami. Pięknie śpiewają te, te ptaszki, prawda, z różnych stron. No, tu widać ludzi na bulwarach i na zieleni sobie spacerują. Niektórzy jeżdżą na rowerkach, grają, śpiewają, prawda. Ptaszki oczywiście. Tam widać chyba, to są chyba śnieguliczki, takie białe, prawda? A tu jest tablica informacyjna dla nietutejszych, by się, a nawet tutejsi też mogą skorzystać. Jaki tu jest porządek, prawda, bycia i zwiedzania. Tak, to jest wieża sandomierska. No to proszę Państwa, nie będę już za dużo bałamucił. Tam widać most Grunwaldzki. No i tam w kierunku skałki. To nie będę więcej przeszkadzał i wracam znów w kierunku, w kierunku Smoka. To na razie tyle. Amen.